Jeżeli już chcemy wykorzystać program FFmpeg do konwersji jakiegoś filmu, to często mamy sytuację taką, że nie jest to tylko jeden film, który chcemy skonwertować, lecz jest ich więcej. Taką sytuację mam właśnie teraz na ekranie. Mam tutaj dwa filmy, które są obrócone o 90 stopni i chcę właśnie oba te pliki obrócić do prawidłowego położenia. Każdorazowe wpisywanie odpowiedniej komendy w wierszu poleceń jest dość żmudne i możemy sobie to ułatwić, stosując odpowiednie polecenie w pliku przetwarzania wsadowego. Jest to plik tekstowy o rozszerzeniu bat. Za chwilę zobaczymy, że w zasadzie jest to jedna linijka, która załatwia nam tutaj całą sprawę. Dodatkowa zaleta stosowania tego pliku polega na tym, że w wierszu poleceń nie musimy przechodzić do odpowiedniego katalogu. Tutaj wystarczy, że te wszystkie pliki, a więc plik bat, plik z programem oraz pliki wideo, które chcemy przetworzyć, znajdują się w tym samym folderze i wystarczy uruchomienie tego programu, żeby wszystkie pliki MP4 zostały automatycznie przetworzone. Zajrzyjmy sobie do tego pliku. Tak jak mówiłem, jest to zwykły plik tekstowy stworzony w notatniku. Jego nazwa nie gra tutaj roli, ważne jest tylko, żeby to był plik o rozszerzeniu bat. I jak widzimy, mamy tutaj jedną linijkę, która odpowiada nam, tak jak mówiłem, za skonwertowanie wszystkich plików MP4 za pomocą tego oto polecenia. Stosowany tutaj filtr transpose 1 odpowiada za obrócenie obrazów w filmach o 90 stopni w prawo. Tutaj jeszcze uwaga odnośnie nazwy pliku wyjściowego. Filmy po skonwertowaniu będą również w formacie MP4 i dodatkowo do ich nazwy zostanie dodany jeszcze ciąg znaków "-OK", czyli pliki źródłowe nie będą nadpisane, lecz zostaną utworzone nowe pliki z dodatkiem "-OK". I teraz, tak jak mówiłem, wystarczy dwukrotne kliknięcie na tym pliku. Otwiera się konsola i uruchamia przetwarzanie filmów. Pierwszy film został już przetworzony i teraz rozpoczyna się przetwarzanie drugiego. Jeżeli z jakiegoś powodu chcemy przerwać to przetwarzanie, naciskamy Ctrl C. Nie ma to nic wspólnego z kopiowaniem, lecz w konsoli służy do przerwania działania programu. Teraz jeszcze otrzymujemy pytanie, czy przerwać to przetwarzanie plików. Yes i Enter i konsola automatycznie się zamyka. Ten plik nie jest jeszcze przetworzony do końca, więc możemy go usunąć. Spójrzmy sobie jeszcze raz do tego pliku, prawe kliknięcie i edytuj. Jeżeli ktoś sobie chce samemu stworzyć właśnie taki pliczek, to zachęcam do przepisania właśnie tej linijki. Tutaj jedna uwaga, tyldę uzyskujemy poprzez naciśnięcie klawisza Shift tylda. Jest to klawisz na lewo od cyfry 1, Shift tylda i żeby ta tylda się pokazała, musimy jeszcze nacisnąć spację. A dla leniwców ja postaram się umieścić tą linijkę na YouTubie w opisie tego filmu.